Tutaj jesteśmy na łące nad zalewem w Siedlcach, gdzie w zeszłym roku wysiewaliśmy mieszankę roślin wieloletnich i jednorocznych, specjalnie przeznaczonych do miast. No i tu jest widać efekt łąki wieloletniej, która już kwitła różnymi gatunkami roślin, które się tutaj znajdowały, takimi jak złocienie właściwe, czy tutaj mieliśmy też duże kwitnienie niebieskich kwiatów, takich jak len trwały. Obecnie łąka wchodzi w kolejną fazę takich roślin już kwitnących w fazie letniej. Mamy tutaj rumian żółty czy żmijowiec zwyczajny, który właśnie nadaje które nadają koloru żółtego i niebieskiego temu całemu zbiorowisku. Więc na tym terenie dominują głównie gatunki wieloletnie i one przez kolejne lata będą to zbiorowisko kształtowały i tutaj będą funkcjonować. Właściwie taka łąka po wysiewie w drugim i kolejnych latach jest takim miejscem mało obsługowym, bo tylko nasze działania ograniczają się właściwie do sporadycznego koszenia jeden lub dwa razy w roku. Poza tym przynosi wiele korzyści, takich jak właśnie wsparcie dla owadów zapylających, dla dzikich zapylaczy, szczególnie dając pokarm, schronienie i miejsce do rozrodu. Łąki kwietne również w świetny sposób magazynują wodę, bardzo dobrze ją retencjonują, utrzymują na miejscu, ograniczają parowanie z gleby po opadach, więc są w stanie zmienić mikroklimat danego miejsca. Co jest też takie bardzo istotne, no oczywiście dzięki temu, że koszenie jest tylko raz albo dwa razy w roku, no to duże koszty związane właśnie z pielęgnacją są tutaj mocno, mocno ograniczone, więc jest to kolejna korzyść dla miasta, ponieważ nie musi wydawać dużo pieniędzy na kilkukrotne koszenie, tak jak w przypadku trawników, a przy okazji wspiera się dziką przyrodę, która w miastach coraz częściej znajduje miejsce do życia, no bo tereny wiejskie stają się coraz mniej przyjazne ze względu na chemizację rolnictwa czy właśnie niszczenie siedlisk. Ale właśnie dzięki zakładaniu łąk jesteśmy w stanie ograniczyć negatywny wpływ właśnie suszy. Poza tym te rośliny, które tutaj się znajdują, oprócz tego i które tu rosną, oprócz tego, że wspierają przyrodę, to również są o wiele bardziej odporne na deficyty wody ze względu na to, że ich systemy korzeniowe są bardzo mocno rozbudowane i sięgają głębiej niż trawników, więc łatwo jest zaobserwować to, że przy takich łąkach, które są już jakoś funkcjonują, przyciągają owady, są takim pastwiskiem dla owadów, nisko koszone trawniki właśnie w czasie takich upałów są po prostu mocno wypalone i w żaden sposób nie wspierają przyrody, po prostu są takimi wysuszonymi żółtymi klepiskami, a łąka mimo tego, że jest bardzo sucho, jest w stanie dokarmiać owady, które tutaj przylatują, no i cieszyć się. Tutaj mamy dobrane gatunki roślin wieloletnich, które właśnie są tak dobrane, żeby dobrze czuć się na terenach miejskich, które często charakteryzują się tym, że gleby, które tam występują, są mocno przekształcone przez człowieka z jakimiś zanieczyszczeniami w postaci gruzu, jak również są to tereny zazwyczaj, które mocno są właśnie wystawione na negatywne działanie suszy i właśnie deficyty wody. Więc gatunki, które tu się znajdują, to są gatunki, które w naturalnych siedliskach, w naturze występują na miejscach właśnie takich, gdzie jest tej wody mało, właśnie jakieś takie stanowiska jak to murawy kserotermiczne, czy właśnie jakieś takie suche łąki i stamtąd po prostu szukamy inspiracji i te gatunki z tamtych miejsc próbujemy wprowadzać właśnie do miast.